Piątek, piąteczek, piątunio. Cześć, witajcie. Na początku szybkie przypomnienie. Oczywiście tutaj chodzi o łapki pod materiałem, o tym chciałem Wam przypomnieć, ale o ważniejsze jeszcze rzeczy. Matchmaking plus minus 1. Od dzisiaj mamy losowanie preferencyjne, tak więc jeżeli chcecie pozarabiać na II wojnie światowej, od dzisiaj mamy losowanie tylko i wyłącznie o jeden tier do góry, o jeden tier niżej. Na ósemkach prawdopodobnie będzie dzisiaj spora ilość graczy grała, również sam chyba pogram, chociaż cały czas wbijam Tuska i na dziewiątkach niszczarkami zacząłem wczoraj grać, również i na dziesiątkach niszczarkami. Tak więc tak na szybko dla przypomnienia, po pierwsze piątek, piąteczek, piątunio i losowanie plus minus 1 zaczyna nam się przez weekend. I teraz przejdźmy do naszego materiału. A co dzisiaj? Ano dzisiaj specjalny materiał, mapa, która już kiedyś była. I zobaczcie, tutaj Hincul nawet gra na kompasie. Mapa Komaryn. Wrócimy sobie również do przeszłości, to co mieliśmy. Mapa Komaryn. Pewnie wielu już nawet nie pamięta tej mapy. Tu jeszcze stara, stara aktualizacja. Co do pojazdu Kromka, brytyjski Magic na szóstym tierze. Kiedyś tym pojazdem naprawdę się zagrywałem. Bardzo fajna maszyna. Oj, bardzo dawno nim nie grałem. I mapa Komaryn. Co to za mapa? Słuchajcie, na tej mapie, dość mała mapa, ale na tej mapie mieliśmy rozgrywki nawet na 10. tierze. Możecie to sobie w dzisiejszych czasach wyobrazić, co to byłby za płacz, jakby te płaczki, kurcze, musiały grać na takiej mapie, na dziesiątkach. To była wspaniała mapka, bo na środku przeważnie właśnie jechały czołgi ciężkie, medy raczej flankowały i arty no, robiły to, co do nich należy, czyli po prostu zajmowały się pojazdami na środeczku. Naprawdę fajna mapka, nieduża, tak jak możecie zobaczyć na gabaryt tej mapy, chociaż tutaj na kompasie, ja kiedyś grałem na kompasie, bardzo ciężko było mnie przekonać właśnie do minimapy, ale to jest właśnie kwestia przyzwyczajenia i porównując minimapę do kompasu, zdecydowanie więcej widzimy na minimapie. Jeżeli ktoś gra na kompasie, oj, polecam od razu. Ja wiem, że to będzie ciężko, uwierzcie mi, mi było bardzo, bardzo ciężko przestawić się, ale zdecydowanie o wiele, wiele lepiej sprawdza się minimapa. Więcej po prostu widzimy. Teraz zobaczcie, patrząc na kompas, ja nic kompletnie nie widzę, co się dzieje na dalszej części mapy, na drugiej flance. Kompletnie tego nie widzę. No i słuchajcie, co do samej mapki.
Mamy kilka fajnych terenów, gdzie mogliśmy grać na wieżę. Na środku, akurat tu środka wam chyba nie zaprezentuję, dlatego że nie pojechałem na środek. W większości tam przeważnie jechały pojazdy dobrze opancerzone, pojazdy ciężkie. Mogliśmy się tam schować przed artylerią. Są oczywiście zabudowania na środku, gdzie one naprawdę bardzo pomagały. Nie była to łatwa mapa. Jeżeli drużyna szybko zraszowała jedną flankę, no to później drużyna przeciwna miała przechlapane, bo przeważnie w boki dostawała. Tak jak tutaj akurat widzicie. Najgorsze było właśnie jechać na środek, ale no pojazdy w miarę, które ogarniały bez żadnego problemu, dały radę tam dojechać na środek. Tu akurat w tej bitwie nie ma artylerii. Arta była dość problematyczna, jeżeli chodzi o tą mapkę, ale słuchajcie, naprawdę świetne rozgrywki tutaj na tej mapie odchodziły. Mało tego, na tej mapie nawet graliśmy klanówki. Pamiętam, chyba na 7. tierze graliśmy właśnie klanóweczki. Co do na przykład wielkości w porównaniu do takiej mapy Port, którą ciągle mamy w grze, i rozgrywka, jeżeli chodzi o mapę Port a Komaryn, zdecydowanie wolałbym grać na Komarynie. Bardziej taka przyjemniejsza jest. Każdy jeden rodzaj bez żadnego problemu jest w stanie odnaleźć się na tej mapie. No i ktoś z Was właśnie pisał na temat tych wstęg, które tutaj widzicie. Nie wiem, czy to nie był Michał. Serdecznie pozdrawiam oczywiście. No wstęgi, fajna sprawa, czy kiedyś wrócą? Nie wiem. Mi na chwilę obecną brakuje licznika fragów również. Owszem, można do tego się przyzwyczaić, ale kiedyś mieliśmy licznik fragów i no czasami są takie sytuacje, gdzie mamy 9 fragów, a nawet mamy 10 fragów zrobione i nawet nie wiemy o tym, jak nie spojrzymy po prostu w podsumowanie. Dobra, 9 do 8, no, podjeżdżamy pod bazę przeciwnika, chociaż no tutaj musimy bardzo uważać. Co mi się na tej mapce akurat podobało, mieliśmy sporo właśnie takich miejscówek, gdzie pojazdami typowo wieżowymi mogliśmy grać, mogliśmy to fajnie wykorzystać, nawet podjeżdżając pod bazę. Zobaczcie, tutaj mieliśmy fajną przestrzeń, gdzie po pierwsze cele, jeżeli stały na otwartym polu, bez żadnego problemu mogliśmy przebijać, bez jakiejkolwiek tutaj utraty HP, dlatego że wieża delikatnie wystawiona i bez żadnego problemu mogliśmy sobie pograć. Również drużyna, która broniła kapa, w tym przypadku akurat czerwonego, tam również była taka miejscówka, gdzie mogliśmy grać na wieżę, w razie czego niszczarki w krzaczorach mogły bez żadnego problemu tam się ulokować i również bez żadnego problemu mogły bronić bazy.
Nie wiem, czy kiedykolwiek ta mapka wróci. Oczywiście te materiały, które wam pokazuję z tymi mapami, to jest bardziej tak, aby pokazać graczom, tym, którzy nie grali na tych mapach, żeby po prostu wiedzieli, że o, akurat jestem na środku. Myślałem, że nie będę w stanie wam pokazać środka. Tutaj zobaczcie te budynki. Chodzi o to właśnie, żeby ci gracze, którzy nie mieli przyjemności grać na tych mapach, żeby zobaczyli, jakie kiedyś mapki mieliśmy. Tamta flanka oczywiście nasza padła, ale ja już jestem na środku. Dobra. Zobaczcie, niby mała mapa, jednak ten spot inaczej chyba mi się wydaje, że inaczej działał, dlatego że no ja nie jestem wyspotowany. Dzisiaj to kurde świeciłbym się jak głupi. Chociaż też tutaj są mniejsze, niższe tiery i ten zasięg spota jest mniejszy. Dobra, jedzie suczka na naszą bazę. No i ten celownik jaki wielki. Masakra. Dobra, w końcu go skończyłem. Zaraz mi się pociski skończą. Jeszcze zostały dwa pojazdy. Było sporo krzaczorów, gdzie mogliśmy fajnie sobie właśnie stanąć niszczarką, a szczególnie właśnie przy bazach. Więc bardzo, bardzo bym chciał, żeby ta mapka również powróciła. Nawet na dziesiątych tierach. Tutaj nie widzę naprawdę żadnego problemu, żeby grać na dziesiątkach akurat na tak małej mapie. Tak samo jak właśnie na Ensku czy na kopalniach. Dobra, mam tego gościa, on mnie tutaj cały czas świeci. Nie wiem, czy nie skończyłby mnie na strzała, ale nie będę ryzykował. A jeszcze nawet stara, kurczę, mapa jest. To było dawno, dawno temu, naprawdę dawno, dawno temu. A patrząc na przykład na mój pojazd, to był pojazd specjalny, gdzie mogliśmy zakupić ten czołg i tutaj był specjalny załogant. Kiedyś mieliśmy również załogantów, którzy posiadali specjalne perki. Tylko i wyłącznie mogliśmy nabyć tych załogantów z danym pojazdem, tak jak tutaj w przypadku tego Cromwella. To jest chyba Cromwell Knight, tak jest. I on posiadał właśnie specjalnego załoganta, gdzie ten załogant posiadał, o ile dobrze pamiętam, perk do skupiania.
O ile dobrze pamiętam, nie jestem teraz w 100% pewien. Uch, KW2 nie trafiła. Dobra, ale my trafimy, ok. O tutaj wynik, patrząc, bo to jest szósty tier, bardzo dobry wynik również zrobiłem na tym pojeździe. Nawet w dzisiejszych czasach ósemką <laughs> ciężko jest wykręcić taki wynik, jak tutaj zrobiłem szóstką. No i tu również kolejna flanka, gdzie mieliśmy sporo pozycji właśnie dla czołgów ciężkich. Jedyne co, to musieliśmy uważać na środek, dlatego że jeżeli drużyna przeciwna przejęła kompletnie środek, no to boki mieliśmy obijane. I zobaczcie, no praktycznie pokażę wam całą mapkę, objeżdżając sobie tutaj dookoła. Dobra, jest M6, no dla niego chyba raczej jestem na hita. Jak mu dobrze polosuję. O dobra, poszły asysty. Kiedyś grałem na dwóch zestawach naprawczych. Bardzo to pomagało. No i dobra, i tyle. Widać, że grafika nie była dostosowana właśnie do tej nowej grafiki HD. Tylko jeszcze taka trochę kiepskawa, ale ogólnie mapka naprawdę świetna. Bitwa, mam nadzieję, że również Wam się podobała. I teraz kolejna mapa i kolejna niesamowita <laughs> bitwa będzie. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Tak więc tak się prezentowała mapa Komaryn. Czy kiedyś wróci? Trudno mi powiedzieć. Nikt o niej kompletnie nie mówi, a szkoda, bo naprawdę bardzo fajna mapa i ja osobiście chciałbym ją zobaczyć. Północny Zachód. Tak jest, Północny Zachód. Mapa też mógłbym powiedzieć, że trochę zdradliwa. Jeżeli ktoś nie znał dobrych pozycji na tej mapie i jechał jak wariat na przepychacz, no to mógł się zdziwić, dlatego że na przepychaczu, jeżeli nie mieliśmy wsparcia, bardzo szybko ginęliśmy. Druga sprawa, patrząc tak jak ja tutaj jadę, zobaczcie na K5, tam była kamperiada straszna. Bardzo często właśnie tam mogliśmy spotkać niszczarki, medy, dobrze skamuflowane i na to akurat musieliśmy uważać. Ale słuchajcie, mi to nie przeszkadzało, czy ja grałem z tej strony, czy grałem z tamtej. Słuchajcie, na każdej mapie możemy coś takiego znaleźć, ale miałem to na uwadze, że muszę po prostu na to uważać, tak? Nie jechałem jak baran, tylko po prostu musiałem pilnować się, żeby stamtąd nie dostawać. Jest jedna artyleria, tutaj arta również mogła bez żadnego problemu wrzucać. Bardzo często przeważnie drużyna przeciwna jechała linią 1-2, tam jest droga za torami, bo też jest sporo miejscówek, gdzie mogliśmy grać na wieżę. Zresztą nasi również cisną tą linią A i B, właśnie w to miejsce, gdzie wam powiedziałem, na linię 1-2, a ja no jadę do przodu. Mam jeden pojazd do pomocy, to był taki standardowy przepychacz dla czołgów ciężkich. I zaraz zobaczymy, czy ktoś jest właśnie na tej pozycji K5.
No, na razie nie widzę. Tu w tej pozycji musieliśmy bardzo uważać na artylerię. Arta tutaj miała wrzutkę. Teraz tak jak przejechał ten jeden tygrys, on mi zaraz wyjedzie od mojej lewej strony. Musimy bardzo uważać. Co do samego pojazdu, francuska krowia kupa, bardzo fajna maszyna. Może nie na dzisiejsze czasy, bo jest dużo fajniejszych premek ósmego poziomu czołgów ciężkich, ale na tamte czasy to był pojazd pancerny. Jeżeli ktoś nie wiedział, nie znał jego słabych miejsc, no to był w czarnej dziurze. Dobra, tutaj jestem na spalonej pozycji, dlatego że jeżeli oni wszyscy wyjadą, no to wtedy będzie lipa. Moi trochę za bardzo pojechali do przodu. Tutaj zdecydowanie idzie rush i przeciwnik ma przewagę. Ja jestem w tej dobrej sytuacji, gdzie czołg no, potrafi sporo znieść. Zresztą sami zobaczycie, ile ja odbiłem w tej bitwie, tym pojazdem. No niesamowity wynik. Na dziesiątkach niektóre pojazdy tyle nie potrafią odbić. A dobrze opancerzone. No i cały czas sobie obijamy. Już mam odbitego 1600. Tak więc zobaczcie, ile jest pojazdów naprzeciwko mnie. Tak, 3 temedy i zaraz wyjadą 3 ciężkie, a ja jestem sam. <laughs> To jest właśnie to. Czasami właśnie lubię zagrać takim pojazdem i sprawdzić, jaka jest wiedza właśnie graczy. Na przykład w Super Pershingu jak zagram. Nie wiedzą, gdzie należy przebijać ten pojazd. Tutaj mieliśmy, no i mamy cały czas ten właz dowódcy, tak? On jest dość duży i ten pojazd po ostatniej aktualizacji dostał buffa i to naprawdę sporego buffa. Nie grałem tym pojazdem jeszcze. I teraz patrząc ogólnie na mapkę, zobaczcie, jaka jest różnica. Kiedyś mieliśmy dużo map niedużych i te wymiany pomiędzy pojazdami ciężkimi, one były bardzo częste. Teraz nie musimy gdzieś, kurde, znaczy no, na tamte czasy nie musieliśmy gdzieś nie wiadomo gdzie jechać. Mieliśmy starcie, typowo takie starcie tytanów, czołgów ciężkich. A teraz no musimy gdzieś, kurczę, jeździć nie wiadomo gdzie, szukać tych celi, a jak już dojedziemy, to wjedziemy w rój i zostaniemy zniszczeni. No, a jak nie, to lighty nas obskoczą. Zobaczcie, tutaj nie ma ani jednego lighta. Lighty kiedyś nie były aż tak mocno popularne, jak są teraz, dlatego że te lighty są niesamowitym zagrożeniem na dzisiejsze czasy. One mają, nawet niektóre pojazdy, te lekkie, mają lepszą penetrację, kurczę, niż czołgi średnie. Weźcie sobie takiego szarka, kurczę, gdzie on ma 3 pociski po chyba 250 i tam penetracja jest również bardzo fajna. Już mam odbitego 5600, już jest 6000, to jeszcze nie koniec. Ja się dopiero rozkręcam. Zobaczcie, <laughs> ile tutaj jest pojazdów, no masakra, nie? No, pokazują mi <laughs> z tyłu, żebym się wycofał. Szkoda, że nikt nie podjedzie i nie pomoże mi.
Praktycznie sam utrzymałem tą flankę jednym pojazdem. Zobaczcie właśnie, jak to jest. Ktoś mówi na przykład wam, że mapa jest niezbalansowana. Może nie, a może gdybym pojechał, kurde, na tamtą drugą flankę takim pojazdem i nie wykorzystałbym jego właściwości, tak, odpowiednich, no to bitwa by była kiepska. To wcale nie zależy od mapy, to zależy bardzo dużo od tego, gdzie pojedziemy na dany moment, gdzie po prostu wyczujemy przeciwnika. No ja szczerze powiem, mam taką przypadłość, że zawsze wjeżdżam w taki rój pojazdów, no i wtedy <laughs> zdecydowanie bez wsparcia muszę sobie radzić sam. Na szczęście tutaj odpowiedni pojazd do tego posiadałem. Dobra, jedziemy. Arta na nas na szczęście również się nie skupiła. Zobaczcie, tamta flanka praktycznie była pusta. Większość naszych pojazdów pojechało tam, no i praktycznie nie dojechali. Tam było również bardzo ciężko przejechać tamtą flanką, bo jeżeli przeciwnik gdzieś tam porozstawiał się przy bazie, no to tam już było ciężej przepchnąć to. 5700 uszkodzeń, <laughs> 8400 odbitego, no i do tego jeszcze mam 2000, ponad 2000 asyst. Na tą chwilę jest już dobry wynik, ale to jeszcze nie koniec. Abym powiedział nawet bardzo dobry wynik. No krowia kupa, na początku pamiętam, jak ten właśnie pojazd wszedł. Oj, bardzo wielu graczy miało problem przebić ten pojazd. Najlepiej właśnie było wystawiać dolną płytę, gdzie ona była nieprzebijalna. Kiedyś mieliśmy również taki pojazd V-kę, dziewiątkę tego betona, VKB, i ten pojazd kiedyś był nieprzebijalny, kompletnie był nieprzebijalny, jeżeli chodzi o dolną płytę, a teraz no to jest śmiech. Dobra, załadowałem burzaka, myślałem, że akurat wejdzie mi w niego bardzo ładnie, ale no niestety nie weszło. Tutaj jeszcze, kurczę, mnie jakiś odbyt atakuje. Kolega Polbyt, kto wie, może z Polski. No chyba kolega odbyt się zdziwi. <laughs> KW4 również bardzo fajna maszyna, ale jednak krowia kupa, francuska krowia kupa była twardsza. Widać, że kolega bez doświadczenia nie wiedział, gdzie mnie przebić. No i Polbyt niestety, ale zginął.
Tak się prezentowały dwie mapy. Mapa Komaryn, jak i również Północny Zachód. Czy akurat Północny Zachód mi się podobał? Średnio, dlatego że tutaj jest bardzo dużo dróg, gdzie no, przeciwnik mógł nam wyjechać na plecy i no, naprawdę musieliśmy się bardzo pilnować. Mapa wymagająca i wymagająca od nas sporego myślenia, ale mimo to chciałbym, żeby ona również powróciła. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, oczywiście życzę Wam miłego weekendu i niech RNG będzie z Wami. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.